Dzień dobry, w tym poradniku chciałbym zaprezentować, jak stworzyć swoje własne fa- darmowe forum e, na silniku e, MyBB. Em, Poradnik ten będzie mm, przedstawiał krok po kroku, jak zainstalować takie forum. E, Ja wykorzystam do tego e, celu hosting e, c b a kropka p l. E, Po pierwsze, pierwsze to musimy za, założyć konto na naszym hostingu, e, na którym będzie stała nasza, nasza strona, czy to, czy to będzie forum. Ja sobie wybiorę nasze forum test C B A i dokończę e, rejestrację. Plan hostingowy jest zablokowany, czyli mamy, e, dlatego że mamy em, konto free. Akceptujemy regulamin. Tutaj zostawiamy puste, tu już nic nie musimy robić. Nazwa konta, tutaj gdzie są gwiazdki trzeba wypełnić. Ja postanowiłem użyć y, dziesięciominutowego maila, ponieważ i tak nie będę z tego korzystał później, a po prostu y, nie będę musiał y, bawić się w tworzenie mm, kolejnych tam y, kont na y, Gmailu czy też W P kropka P L, y, a w ten sposób zaoszczędzimy czasu. Nie wiem, czy ja tutaj kliknąłem. Aha, nieprawidłowy login, dobrze. Konto zostało e, utworzone pomyślnie. Przejdź do panelu. E, czy ja chcę zapisać? Nie chcę zapisać. E, tutaj na ten adres e-mail powinny nam przyjść e, dane do konta F T P, ale to za chwilkę. Jak widzimy, mamy tutaj nasze e, konto F T P. E, załóżmy sobie także bazę MySQL. Niech będzie to nazwa użytkownika forum test. Być może już taka jest, ale no nie wiem. Dajmy jakieś hasło, tylko żebyśmy je pamiętali, bo później będzie ono potrzebne. Nazwa użytkownika jest już w użyciu. Jest, udało się e, stworzyć bazę danych. E, jest, dostaliśmy wiadomość od e, serwisu C B A kropka P L. E, żeby ją podejrzeć, klika, klikam sobie tutaj. Mam tutaj dane do poczty F T P. E, nie, to nie są dane do poczty F T P. Tu są ba-, da-, dane do bazy MySQL, a tu są do F T P. O, proszę, przepraszam bardzo, tutaj to nawet nie wiem, co to jest. Aha, to jest do menadżera poczty. Tu jest do menadżera poczty. E, mamy wszystkie potrzebne nam, e, dane. Dlatego teraz możemy, e, pobrać, e, program FileZilla. E, jeszcze zanim to dodam, e, że, e, korzystając z C B A kropka P L możemy przejść do zakładki oprogramowanie i stąd wybrać, e, sobie co nasz interesujący nas silnik. E, jest tutaj także, e, MyBB, mm, o ile się nie mylę. O, jest tutaj. Jest MyBB zwykłe i jest, e, o, oś-, wersja jeden osiem.
E, jeden sześć i jeden osiem. Mamy tutaj także e, Extreme Fusion, e, Drupal, e, co tu jeszcze jest? E, no, no widzicie, jest, jest tego sporo, jest Joomla, jest em, S M F, jest DPortal, jest Vanilla, jest WordPress, e, tak z tych bardziej znanych e, P H P Fusion, P H P B P trzy, MediaWiki. E, więc, e, korzystając z tego, jeżeli będziecie korzystać z hostingu C B A kropka P L, wystarczy kliknąć dodaj, e, i po prostu, e, będziecie mieli wszystko, e, będziecie mieć u-, u-, ułatwioną sprawę. Ja chcę pokazać dla tych, e, którzy będą korzystać z innego hostingu, na którym nie ma takiej, e, takiego gotowego instalatora i muszą wykorzystać program FileZilla. Przechodzimy na stronę FileZilla i wchodzimy na, e, oficjalną stronę, e, tego tuż programu. E, pobieramy, e, FileZilla w klient, platformę. Tutaj, jeśli chcecie na Windowsa, klikacie tu. Możecie także przejść do tej zakładki i, e, wybrać, e, od nowa na Windowsa, na Linuxa, na macOSa, a także, e, to was, to Was raczej nie interesuje. Ja sobie wybiorę, e, zipa, żeby nie musiał tego instalować. I trzeba poczekać pięć sekund. Pokaż w folderze. Zrzucę sobie na pasek, a to wyrzucę na pulpit. Wypakuję. Jest, mamy naszą FileZillę. E, zapomniałbym o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie całkowity, e, silniku MyBB. Dlatego w tym celu przechodzimy na mybb kropka p l. O ile tak to szło. O, chyba coś źle wpisałem, jak to szło, to, to nie chcę. A, my, a no tak, MyBB board. Jeżeli chcecie, możecie sobie wpisać taki adres lub, em, po prostu MyBB w Google'ach i tą stronę Wam wyszuka. E, klikamy zakładkę Download, skrypty, no i MyBB jeden osiem cztery w moim wypadku jest to najnowsza wersja. E, Wy możecie mieć wyższą, możecie, e, możecie mieć tą, możecie mieć wyższą, zależy kiedy to oglądacie. E, klikamy pobierz. Udało się pobrać. To w sumie mogę zamknąć, to sobie zrzucę na pasek i to przerzucę na pulpit. Ok. Wypakujmy to sobie tutaj, a ten tutaj wyrzućmy. O, i wrzuciłem tam ten. Co ja tu wrzuciłem? Documentation, ok. Folder upload nas interesuje w głównej mierze, ponieważ tutaj mamy wszystkie pliki naszego, e, naszego forum. E, w tym celu, Boże, mm, teraz, e, by wysłać nasze forum na hosting, odpalamy FileZilla.
I podajemy e, tutaj, wypełniamy te pola. Te informacje znajdziecie tutaj w naszym adresie e-mail. Dane do konfiguracji klienta F T P, czyli serwer. Kopiujemy, wklejamy. Nazwa użytkownika jest to, a hasło takie jak podaliśmy przy tworzeniu konta. Portu nie musimy dodawać, ponieważ jest on domyślny, a teraz jesteśmy już połączeni z naszym kontem hostingowym i wystarczy wybrać, co chce nasze pliki do przesłania. W tym celu, aby dojść do pulpitu, ja muszę sobie przejść przez serię folderów i mamy nasz folder upload. Ten folder należy w całości przesłać na nasz hosting. Jeśli ktoś nie wie, zaznaczamy wszystko skrótem klawiszowym kontrol A. Przesyłanie może potrwać kilka minut, zależy to też od naszego internetu, od naszego, od szybkości naszego uploadu. Ja tu mam mm, jeden mega i nie wiem w sumie, ile się to będzie wysyłało, ale te pliki są małe, więc nie powinno to trwać za długo. Myślę, że no, dziesięć minut już i tak będzie, że, że dziesięć minut już jest taka maksymalnie, maksymalna granica, że raczej więcej nie będzie trwało, choć, choć w większości przypadków będzie to tylko kilka minut. Ok, jestem z powrotem. Moje wszystkie pliki forum zostały przesłane. Trwało to około cztery do pięciu minut, nie wiem dokładnie. Em, następnym krokiem jest to instalacja naszego forum. Przechodzimy w tym celu na adres naszego, na nasz adres, na adres naszej strony. Mamy tutaj go w podsumowaniu na górze. Możemy sobie skopiować, no ale chyba każdy wie, jak, jak nazwał swoją stronę, jaką ma domenę, więc, więc to chyba nie będzie problem, żeby to odnaleźć. Tutaj w pierwszej stronie możemy sobie odznaczyć send, możemy zaznaczyć, to jest wasza, mm, wasz wybór, to jest po prostu, zresztą przeczytacie sobie sami. No i postępujecie tak jak ja, tu macie te wersje języka P H P, macie informacje, tak, wszystkie. I jeżeli tu będzie na zielono, to jest ok, jeżeli jest coś na czerwono, to, to możecie mieć problem. Klima, klikamy next i tutaj zaczyna się, e, że tak powiem, konfiguracja, ponieważ musimy e, skonfigurować naszą, e, nasze, Nasz serwer, nasz, naszą stronę. Nie wiem, ile mi zostało tutaj, żeby mi się to nie skasowało zaraz, bo będzie taka lipa trochę, ale e, no, może się uda. E, mamy tutaj e, dane dostępu do bazy MySQL. Kopiujemy serwer i mamy database, database server hostname, wklejamy. Następnie mamy e, port i powinno tutaj gdzieś być port, o ile się nie mylę. Nie ma portu, w takim razie nie będzie potrzebny. Login do bazy. Wybierasz go przy zakładaniu bazy w panelu, czyli w tym celu przechodzimy tutaj do naszej zakładki bazy danych i mamy nazwa bazy danych, nazwa użytkownika oraz host, czyli to, co już wkleiliśmy. Nazwa użytkownika, tu wklejamy username, hasło to jakie daliśmy przy, przy zakładaniu serwera, bazy danych, przepraszam, i database, database name, czyli nazwa bazy danych, czyli to. Jeśli ktoś chce, to wszystkie te informacje, które należy wprowadzić tutaj, mamy po prostu tu. Pierwsze, drugie, trzecie i hasło, które sobie tam wybraliśmy. Klikamy Next. Mamy tutaj e, informację, że tabele zostały stworzone, e, wszędzie jest done. Klikamy Next. K- klikamy Next. No i kliknąłem czy nie? Ok, teraz mamy konfigurację naszego forum, czyli nasze, nazwa naszego forum, czyli może to być na przykład e, nasze forum, starczy. Tutaj U R L to, e, tu ja tutaj nie będę nic zmieniał. E, tutaj jest e, nazwa naszej strony, czyli no, można po prostu nazwać to tak samo jak, e, jak nazwałem forum, czyli po prostu nasze forum. E, no i jest to to samo, e, website U R L, czyli e, ten adres główny, to jakby e, tutaj mamy e-mail kontaktowy, możemy podać, nie będę podawał. E, next. Teraz tworzymy konto administratora. Dajmy sobie nazwę test password. Ja sobie tutaj wymyślę, żebyście za bardzo nie wiedzieli, jakich ja haseł wymyślam, jakie hasła wymyślam. E, podajmy, podajmy e-mail administratora. Ja, e, coś było. Nie chcę zapisywać. E, ustawienia końcowe. Mamy tu informację, że wszystko się udało. E, Twoja kopia e, MyBB została sukces. No po prostu instalacja się powiodła. O.
I w sumie to już chyba tyle. W MyBB chyba nie trzeba było usuwać folderu instalacyjnego, on się chyba usuwał sam, ale nie jestem pewny. Przejdźmy do nasze forum C B A, tylko y, przejdźmy w ten sposób bez y, tego install. Jest. Jesteśmy na y, naszym forum nowo powstałym, tak ono wygląda. Jest ono puste i trzeba po prostu je skonfigurować, y, dodać tematy, tema-, dodać działy. W tym celu musimy przejść do panelu administratora, który znajduje się tutaj, admin P, P, C P. Tutaj mamy panel mody-, moderatora i logujemy się na te dane, które podaliśmy. Test i nasze hasło. I mamy, jesteśmy w panelu administraty-, administratora. Przejdźmy do zakładki Configuration. Mamy tutaj, e, mamy tu wszystko po angielsku. O, mamy tutaj zakładkę Language. E, mamy na razie tylko e, Angiel, English amerykański. Przejdźmy sobie tutaj i możemy tutaj wgrać pluginy i mody. Mm, jeśli chcemy pobrać spolszczenie naszego, naszego forum, trzeba znaleźć odpowiedni plugin. Mamy tutaj Polish Language Pack for MyBB, klikamy i klikamy, czekajcie, no dobrze, klikamy download, akceptujemy licencję i pobieramy. Następnie wypakujmy sobie to. O kurczę, sporo tego powstało. Poczekajcie, zobaczymy, czy jest tutaj i, i o, proszę bardzo, macie tutaj całkowi-, całkowitą instrukcję instalacji. Możemy sobie postępować według niej, żebyście zobaczyli, że rzeczywiście to działa. Więc w tym celu udajmy sobie, udajmy się na, do głównego katalogu naszego host-, serwera, hostingu. Pierwszy punkt jest zrobiony, byliśmy już połączeni. Przejdź do, na serwerze do katalogu, w którym zainstalowana jest swoja kopia MyBB, czyli jesteśmy w tym głównym katalogu, czyli jesteśmy. Skopiuj katalog ins wraz z zawartością ze swojego ko-, komputera do głównego katalogu na serwerze. Czyli tu mamy katalog ins na serwerze, a my potrzebujemy ten katalog na naszym komputerze, z naszego komputera, czyli ten przeciągamy tu. Czekamy, aż się prześlą plik. Aby zmienić język naszego forum na polski, po przesłaniu już tych plików, wchodzimy po prostu w Configuration i tutaj Board Setting, wyszukujemy zakładki General Configuration, przemieniamy na polski i dajemy Save Setting. Ok, zobaczymy, czy nasze forum zostało zaktualizowane i jest już po polsku, tylko, tylko, tylko to jest tutaj, dobra, odśwież.
Jest statystyki. My kategorii nie patrzcie na to, ponieważ to jest e, utworzony dział i on, on po prostu jest, jego nazwa jest po angielsku, ponieważ tak jest stworzony, wystarczy to edytować i już będzie ok. E, tylko że, jak pewnie zauważyliście, jeszcze jest e, po angielsku nasze A C P, e, co mi się nie podoba. Ok, ale co zrobić, e, gdy mamy nasze forum po polsku, a nasz e, panel administratora jest nadal po angielsku? No a jeżeli chcemy to zmienić, no to musimy jeszcze dokonać pewnej zmiany. Przechodzimy tutaj w Configuration, e, w tej liście na dół. Mamy tutaj Control Panel Preference Global i mamy tutaj Control e, Panel Language. E, zmieniamy na polski. Jeżeli jeszcze możemy sobie sprawdzić tutaj w naszym tutaj manualu, poradniku, czy to wszystko. Nie, tyle, no to za, save i mamy, proszę bardzo, wszystko po polsku, tylko nie wiem, dlaczego mi się to poleciało wszystko na wy, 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 wy wyjustowało do, do prawej. Aha, wiem dlaczego, wiem dlaczego, przepraszam bardzo, to jest mój błąd, ponieważ ja się bawiłem, chciałem coś sprawdzić i teraz y, tutaj języki. Jeżeli macie coś takiego, to tutaj musicie wejść opcje y, i teraz chyba to było to, tak? I teraz macie od prawej do lewej, czyli e, zmieniacie na nie i zapisz plik językowy. O, teraz jest ok.